O, następny jakiś most.
Hmm.
Most.
A ta kamera jest nieprzemakalna?
Chyba tak, wiesz, to znaczy jak wpadnie, to się nie zepsuje, ale też yy, specjalnie tam nie jest jakaś, wiesz. Znaczy nie, ona chyba jakby spadła do wody, to nie wiem, wiesz, bo ona nie jest tak, nie wygląda za solidnie. Ona jest tylko odporna, wiesz, na, jak na przykład na deszczu, nie?
Tak. Water resistant.
No. Patrz, tam jakieś druty były chyba.
Hmm.
Bo to coś tak dziwnie wyglądało.
Mamy teraz, kurde, jeszcze wzdłuż tych drzew prawdopodobnie. <laughs>
No tak, tak.
A jezioro z której strony jest?
No, albo przed nami będzie, albo z lewej, nie?
No na G P S nie widzisz?
No ale wiesz, dokładnie, no, no jeszcze kawałek do tego jeziora jest, to wiesz, nie wiadomo jak ta, jak ta rzeka jakby, no w tej chwili jest z lewej, nie?
Aha, okej. Okay. Ojej. Muszę trochę lżej, kurde.
Ręce padają?
No, nie ręce, ale te, kurczę.
A, muchy.
Nie muchy, tylko... Ech. Tam, kurde.
No co, coś tam.
Ojeju, zapomniałem, jak się nazywa.
A co? Tu?
Ta, ramiona.
Ramiona.
Teamwork.
Tak. Kurde, znowu nas.
Nie no, my tutaj kontrolujemy. Do pewnego...
To nieźle już pan to płynął?
Co? Nie, nie.
Ugh. Kurde, skręciłem w prawo i <laughs> ja do drzewa, kurde, do, krz na, do krzaka.
No tak, ale tak to byśmy jeszcze, wiesz, po drugiej stronie tego pala próbowali płynąć, to, to byśmy się nie zmieścili. A was muchy też tną?
Tak, spokojnie tak.
No właśnie. O!
Co? O, o kurde.
Zagapiłem się.
Ja też. O, tutaj chyba trochę więcej prądu jest.
Tak, większy spadek.
He, he.
Widać ich?
Tak.
No to kurczę, nieźle ciągną.
Hmm?
Nieźle ciągną.